Tak, tak, tak. Wielkie brawa, wielkie brawa. Utworem z doskonale znanego nam, dorosłym, filmu Absolwent rozpoczął dzisiejsze prezentacje dobrze zapowiadający się muzyk Bartosz Kolasiński. Jeszcze raz wielkie brawa poproszę dla Bartka. Bartek jest dla nas wielkim wsparciem przy okazji różnorodnych imprez, które organizujemy tutaj w JOK-u. Witam Państwa zatem bardzo serdecznie. Witam na kolejnych prezentacjach. Witam wszystkie mamusie, tatusiów, babcie, dziadków, ciocie, wujków, a przede wszystkim witam naszych młodych artystów, którzy za chwilę zaprezentują swoje umiejętności wokalne, instrumentalne, taneczne i plastyczne. Prezentacje stały się już tradycją naszego ośrodka. Po każdorazowych zajęciach feryjnych, czy to zimowych, czy też letnich, organizujemy właśnie pokazy tego rodzaju, ażeby zaprezentować wszystko to, czego dzieci i młodzież mogły się nauczyć w trakcie zajęć.
Do dotychczasowych zajęć dla dzieci, które organizowaliśmy w ubiegłym roku, dołączyliśmy w tym roku zajęcia dla młodzieży, bo przecież młodzież również ma ferie. Zarówno zajęcia dla dzieci, jak i te zajęcia dla młodzieży cieszyły się ogromną popularnością, co nas również niezmiernie cieszy. Cieszymy się również z tego, że swoje talenty, uzdolnienia różnego rodzaju chcecie realizować z Jarocińskim Ośrodkiem Kultury. Przy tej okazji chciałabym podziękować wszystkim instruktorom zajęć feryjnych. I tutaj chcę wymienić. Chcę podziękować pani Arlecie Piotrowskiej, grupa taneczna, brawa wielkie, poproszę. Pani Grażynie Pawełce, rytmika, również brawa. Pani Agnieszce Karlińskiej, wokal i gra na gitarze. Oraz pani Dorocie Ludwiczak, plastyka. Ale były również zajęcia z panami. I tutaj wymieniam panów. Pana Bogusława Harendarczyka, wokal oraz gra na wszelkich instrumentach. Oraz chcę podziękować panu Pawłowi Witwickiemu za zajęcia szachowo-warcabowe. Wierzę głęboko, że zarówno dzieci, jak i młodzież zawsze będziecie chcieli realizować swoje talenty, zdolności, uzdolnienia, predyspozycje z Jarocińskim Ośrodkiem Kultury. Nasi artyści z pewnością się już bardzo denerwują, tak, ale to jest normalne, gdy występujemy przed publicznością. Życzę Państwu zatem tylko miłych wrażeń i zapraszam na dalszy ciąg naszych prezentacji. Przed Państwem teraz grupa maleńkich artystów, naszych bąbelków, z piosenką Skakaną. Zapraszam bardzo nasze bąbelki tutaj na scenę. Piosenkę przygotowała, występ cały przygotowała pani Grażyna Pawełka. Bardzo proszę.
Pani będzie miała. Nikola. Co? Amela.
Na raz i dwa, skacze roześmiana Jana. Trzy, cztery, razem wstajemy. 5, 6, 8, coś tu nam zgubiło się, no tak, 7, gdzie poszło, nie wiem. Skacze żaba i kangurek, i to zanurzyła się w słoiku, robiąc dużo kół. Świat się kręci dookoła, rano wstaje, potem szkoła, podskakuje całą drogę, lewy hop, lewą nogę. Do zabawy zapraszamy, wy tańczycie, my śpiewamy. Raz, dwa, trzy. Na raz i dwa, skacze roześmiana Jana. Trzy, cztery, razem wstajemy. 5, 6, 8, coś tu nam zgubiło się, no tak, 7, gdzie poszło, nie wiem. Gałki góra, polami na zaś Żabki wcale nic nie dały, bo się łaski nie brały.
Świat się kręci, ale
Piosence
Usta się fingery rytm podskakują.
się klują, wesoło skakują. Zabawy zapraszamy, my śpiewamy.
My tańczymy i śpiewamy. Uwaga!
Raz, dwa, trzy.
Noga w lewo i do środka, w prawą stronę i do środka. Podskocz jak na chmurce w niebie, tak zrób obrót wokół siebie. I do przodu, lewą rękę dodaj prawą w rytm piosenką. Na bioderka, hulaj hop. W drugą stronę, powtórz krok. Klaśnij w dłoni, raz, dwa, trzy. Teraz para, ten sam trik. Czy pojęła twoja głowa? No to jeszcze raz od nowa. W lewo, w prawo. Podskocz. Obrót. Ręka lewa. Dostaw drugą. Hulaj hop. W drugą stronę. Klaśnij. Teraz para. Do zabawy zapraszamy. Tak tańczymy i śpiewamy.
My śpiewamy na raz i dwa, skacze roześmiana Jana. Trzy, cztery, razem wstajemy. 5, 6, 8, coś tu nas zgubiło się, no tak, 7, Gdzie pochłonie wiem.
Brawa, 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 brawa. Raz jeszcze, cudne. W ogóle dzieci są zawsze cudne. A teraz na scenę poproszę, tu uwaga, wszystkich młodszych wokalistów. Całą dużą, ogromną grupę młodszych wokalistów, żeby się tutaj na scenie nam pojawiły. Wchodźcie. Poproszę wszystkich młodszych, tę młodszą grupę wokalną. Ustawcie się tak ładnie, żebyście ładnie wyglądali w kadrze. I ta właśnie młodsza grupa naszych wokalistów wykona morskie opowieści. Bardzo proszę.
Kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści. Wtedy chętniej słucha człowiek morskich opowieści. Kto chce, niechaj słucha, kto nie chce, niech nie słucha. Jak balsam są dla ucha morskie opowieści. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobimy doskonale morskim opowieściom. Łajba to jest morski statek, sztorm to wiatr, co dmucha z gestem, cierpi kraj na niedostatek morskich opowieści. Pływał raz marynarz, który żywił się wyłącznie wieprzem, sypał go konfitury i do zupy mlecznej. Hej, ha, kolejkę nalej, hej, ha, kielichy wznieśmy, to zrobi doskonale morskim opowieściom.
Brawa! Brawa, brawa, brawa dla naszej grupy. Na razie podziękujemy teraz naszym młodszym artystom. Dziękujemy Wam bardzo, ale te brawa były coś, myślę, zbyt, zbyt małe, zbyt, zbyt słabe. Teraz na scenę poproszę starszą grupę wokalistów. Starszą grupę wokalistów poproszę na scenę.
Starszą grupę wokalistów piosenka jest przygotowana przez panią Agnieszkę Karlińską. Znają Państwo doskonale na pewno ten utwór Alleluja Cohena.
Tajemny akord kiedyś brzmiał, Pan cieszył się, gdy Dawid grał, ale muzyki dziś tak nikt nie czuje. Kwarta i kwinta, tak to szło, raz wyżej w dur, raz niżej w mol. Nieszczęsny król ułożył halleluja. Halleluja, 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 halleluja.
Na wiarę nic nie chciałeś brać, lecz sprawił to księżyca blask, że piękność jej na zawsze cię podbiła. Kuchenne krzesło tronem twym ostrzygła cię, już nie masz sił i z gardła ci wydarła. Halleluja, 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 halleluja. Dlaczego mi zarzucasz wciąż, że nadaremno wzywam go? Ja przecież nawet nie znam go z imienia. Jest w każdym słowie światła błysk, nieważne czy usłyszysz dziś najświętsze czy nieczyste. Halleluja, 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 halleluja. Tak się starałem, ale cóż, dotykam tylko zamiast czuć, lecz mówię prawdę, nie chcę was oszukać. I chociaż wszystko poszło źle, przed Panem pieśni stawię się, na ustach mając tylko halleluja, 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 halleluja.
Wielkie brawa, proszę Państwa, tym bardziej wielkie brawa, bo musimy mieć świadomość, że to wszystko, co dzisiaj Państwu prezentujemy, to jest wynik pracy zaledwie w zasadzie 4 dni. 4, 3 dni. Pierwszy dzień w zasadzie organizacyjny, podział na grupy i tak dalej, i tak dalej. Te grupy się zmieniały, wybór repertuaru i tak dalej, i tak dalej. Także w zasadzie 3 dni przygotowań i tego typu efekty. Wspaniałe uważam, bo no właśnie tak jak zaczęłam. Musimy mieć świadomość, że przygotowanie jakiegokolwiek koncertu to są godziny, tygodnie prac. Ciężkiej, ciężkiej pracy. Także tym większe brawa bardzo proszę dla wszystkich występujących dzisiaj. A teraz się troszkę roztańczymy i maleńka próba przerwa techniczna, ponieważ będziemy musieli tutaj zrobić miejsce dla naszych tancerzy. Wszystkich tancerzy, zarówno tych małych, jak i trochę większych, poproszę na scenę, jak i pod scenę. Na scenę maluszków, a pod scenę troszeczkę tych większych tancerzy. Bardzo proszę, grupa taneczna pani Arlety Piotrowskiej i Toka Toka.
Chyba się nie udaje mi się.
Oh, you said no, no, no. I said no, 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 no. You say take me home. I said no, Perignon. You said no, no, no. I said no, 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 no. No, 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 no.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together. I wanna see rain on me forever, rivers of champagne, celebrate together.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca.
I see your eyes every day and every night, and I wanna hold you, love you till the end of time. Stay overnight, 'cause I want you in my life, and I wanna love you, I will never make you cry.
Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música, te toca, toca, toca. Hasta la vida loca, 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 loca. Te encanta la música.